No i wracamy z powrotem, bo <laughs> swój kod wpisywałem, nie, tę, nie tą liczbę. Whatever, jesteśmy w środku. Chyba na całkiem porządku tutaj. Mamy też windę. Jest tu hala garażowa. Mamy tu jakieś nalotki, system detekcji zagrożenia. Mamy tu wspólnocie, informacja i tak dalej, i tak dalej. Mamy tu nawet charakterystyczne jakby informacje, to wszystkie. Więc wygląda to całkiem spoko, ciekawie. Design jest całkiem w porządku. Chyba jeden z ładniejszych. Szkoda, że mieszkanie jest takie, kurde. Jest w porządku, ale te łóżka, kurde, mogły być lepsze. Gdyby były łóżka lepsze, to byłoby zajebiście. No i też niestety, no wiesz, no nie ma klimatyzacji za bardzo chyba w środku czy coś. Więc średnio będzie tak, wiesz, no w nocy, jak będzie duszno, to będzie trochę problem. No i też takie otwieranie tych właśnie okien czy tak dalej. No to za bardzo nie wchodzi w rachunek, chyba że nas pogryzą, co nie, te cholerstwa latające. Bo nie ma żadnych siatek, ani nic, moskitiery były takie dojebane. To takie przydatne, <laughs> więc grzecznie. O, to ja. Teraz tutaj idziemy. I wchodzimy przez te drzwi. Teraz zachodzi się tędy. Tutaj jest coś taki dziwny. Nie wiem, z czego to wynika. Dobra, przestawimy tutaj. No i mamy tutaj Sky Tower. Nie wiem, tutaj się w ogóle światło nie świeci. Okej, światło się świeci teraz. To powinno się drzwi akurat otwierać, otwierać kodem. Tylko że z jakiegoś powodu... O, tutaj kod, no, się nie zamyka się do końca. A to whatever. A, musiałem to gdzieś silniej bardziej. Spoko. Okej. Okay. Coś się tutaj... No i zamknięte jest. Elegancko. Chata wygląda tak. Mamy parasolkę. Takie tutaj światło. Tutaj więc jest całkiem nie najgorzej. Mamy też łazienkę. Na początku śmierdziało i ona wygląda całkiem ładnie. Mam tutaj nocnik, bo się niedawno myłem. Coś, coś jak to czasem śmierdzi jakimś syfem, ale to pewnie z zewnątrz to jest. No tutaj coś tam. Mam też tutaj takie. No, taka łazienka, co nie? Całkiem spoko. Tu można robić umcia, umcia. Także to było co? Dobra, nie będę komentował, dobra, pokażę tylko to.
Wodę spróbowałem.
No i cóż. A jak tam woda? Jak smakuje?
No, w porządku.
Tak?
No.
Dobrze. Tak wygląda ten pokój nasz. Mamy tutaj kuchnię. Jest Bartek, Bartek.
Mam tutaj szafę, tu są jakieś szafki, e, tu mamy jedną szafkę, drugą szafkę z, z, z tym, z kuchenką, czy tam okapem, tu jakieś tam szklaneczki są, tu są talerze jakieś inne i tak dalej. Nie pokazywałem tego, ale whatever. O, to są takie rączki. To takie chyba mama widziałem, że się wybierała między innymi w, w sklepie tam w internecie do tych mebli. Tu mamy lodówkę wtopioną. Tu mamy chyba zamrażarkę. Tak. Tu mamy jakiś śmietnik pewnie. Tak, śmietnik. Hehehe. Jakiś... A to mamy, a tu mamy zmywarkę od razu też. Jakbyśmy mieli jakieś kostki, to można byłoby można, by, można włączyć kilka sprząt, żeby się sprzątało. Tu jakieś takie klocki ozdobne. Taka sofa, na której Filip będzie spać. Widok na dwór. Od razu na przedszkole. Trochę sas. Trochę takie podejrzane, takie <laughs> podejrzane. To jest Filip. To jest telewizor Mi, Xiaomi. Może być taki, ale tak nie będziemy go używać. Tutaj jest taki pokój, tak to wygląda. Światło tak. Mamy takie rolety są. Zasłony są, to jest w takim porządku. No jest tutaj też taka ten. Można tu schować sobie ubranie i tak dalej, więc się to wykorzysta później, jak wyciągnie się wszystkie rzeczy. No łóżko, jakby mieszkanie sam powiedziałem, że jest ok. Na pewno większy metraż niż w Krakowie. Na pewno większy metraż niż jak byłem ostatnio w Gdańsku, ale łóżko, jest, łóżko są dużo gorsze. Jakby tamto łóżko, tamto łóżko jak byłem przed w, w Gdańsku, to było dużo lepsze. Ale cóż, te sofy nie są takie złe, są takie miękkie. Gorzej z kołdrą, bo nie widziałem kołdry w ogóle. Czy tamtym nie było w ogóle, tutaj mo może będzie, mam nadzieję, że będzie. Bo jak nie, no to trochę średnio, jak mamy spać. Yy, chyba, że jakieś ogrzewanie się odpali czy coś, ale to tak bez sensu trochę. Ale no cóż, tyle będzie z mojej strony. Mówię do Was Big Damiano, For you, Big Damiano i tak dalej. No i dobra.